Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdziemy sobie przez trzecią lekcję od Bubble z podstawowego kursu i zrobimy sobie tworzenie interfejsu. Zobaczmy, co tutaj mamy. Opowieść o elementach. W Bubble mamy elementy, które możemy dodawać do strony. Są podzielone w pewne grupy. Wizualne elementy, na przykład tekst. Tutaj są rzeczy, które wyświetlają nam jakieś dane, na przykład dane z mapy. Kontenery, które grupują nam różne elementy w sekcje albo tworzą na przykład powtarzające się grupy, żebyśmy nie musieli wiele razy wypełniać kontrolek tak samo, tylko to pozwala nam powtórzyć to. I takie kontrolki, które pozwalają nam wrzucać dane, a na samym końcu są elementy, które są reużywalne. Mogliśmy sobie zrobić jakąś bardziej zaawansowaną część, bardziej zaawansowany element, na przykład cała ta stopka i wykorzystywać ją na wielu różnych naszych stronach potem. Tu są jeszcze jakieś template'ki, które też możemy wykorzystać, żeby ułatwiać nam pracę. Przejdźmy dalej. Dodawanie elementów na stronę. To jest bardzo proste. Klikamy sobie na przykład przycisk, bo jego chcemy dodać i klikamy tutaj, bo chcemy go dodać właśnie tutaj. Możemy sobie teraz go jeszcze zmienić rozmiar, przesunąć troszeczkę. Możemy tak samo przesunąć to, co jest tutaj gdzieś obok. Grupowanie elementów razem. Zróbmy sobie, przejdźmy do jakiejś innej stronki, pustej. Zobacz. Wrzućmy sobie jeden przycisk, wrzućmy drugi przycisk. Teraz jak zaznaczę je sobie oba, kliknę prawy, to zobaczcie, jest zgrupowane w grupę i mogę sobie go przesuwać razem. I te proporcje pomiędzy nimi, odległości są cały czas stałe. Jak przesunę sobie tutaj tą grupę, ona mi się powiększa, ale dalej mogę sobie tutaj wrzucać. Wróćmy do naszej głównej strony, czyli do naszego indeksu. To jest właśnie główna strona aplikacji. Tutaj jeszcze jest wspomniane o drzewie tych elementów. Mamy na tej stronie, zobaczcie, wiele rzeczy, żeby nie pogubić się, móc łatwo kliknąć to, co chcemy, a czasem jest ciężko, bo są rzeczy poprzykrywane, możemy sobie tutaj zobaczyć, co dokładnie jest na naszej stronie. To się rozwija. Jak sobie kliknę to, zobaczcie, zaznaczy mi się ten prostokącik. Jak rozwinę go dalej, widzę kolejne elementy, które tu w środku są. Na przykład przycisk, ten A, który dodałem właśnie. Jak go kliknę, mogę sobie, już mi go klika się edycja, otwiera okienko i zaznacza się ten przycisk. Więc mogę go sobie przesunąć. Mogę go też ukryć, żeby się nie wyświetlał teraz przez chwilę. I to tyle na dzisiaj. Zapraszam do kolejnej lekcji. Hej!